Zapalając znicze, chcieliśmy uczcić przede wszystkim ofiary sowieckiej zbrodni, które pochodziły z ziemi lubartowskiej, między innymi ostatniego przedwojennego burmistrza Lubartowa, pana Jastrzębskiego.
W całej Polsce ku czci bohaterów, a zarazem przywróceniu ich sylwetek zbiorowej pamięci posadzono dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt siedem dębów pamięci. Każdy z nich upamiętnia konkretną ofiarę zbrodni katyńskiej według zasady jeden dąb to jedno nazwisko.
Pamięć o tej zbrodni jest szczególnie ważna w kontekście przekazywania jej młodemu pokoleniu, ponieważ naród, który nie pamięta o tym, jest skazany na zapomnienie. Bardzo ważne jest dla nas, dla mnie osobiście także, żeby tą wiedzę o tym zdarzeniu, o tej zbrodni mieli także, miało także młode pokolenie, żeby ta historia nigdy więcej się nie powtórzyła.